Dzień dobry, Robert Czepielewski. To jest program Świat, w którym żyjemy. No, można powiedzieć program specjalny, dlatego że nagrywany podczas Forum Ekonomicznego. Kolejnym gościem programu jest aspirant sztabowy Łukasz Dutkowiak, rzecznik Dolnośląskiej Policji. Pan rzecznik został zaproszony dlatego, żeby opowiedzieć o sprawach bezpieczeństwa podczas forum, bo wiadomo, forum to tysiące spotkań, tysiące gości, no ale ktoś musi zadbać o bezpieczeństwo. Panie aspirancie, ile pracy wymaga od Dolnośląskiej Policji sprawienie zabezpieczenia takiej imprezy jak ta w Karpaczu?
Przede wszystkim jest to ogromne wyzwanie, ale nie tylko dla policji, dla organizatorów tego przedsięwzięcia, dla wszystkich innych służb, bo jak wszyscy wiemy, aby było bezpiecznie, na to składa się wiele elementów, więc musimy zacząć od początku. Od początku, czyli od analizy mogących wystąpić zagrożeń. Zawsze taką analizę policjanci przeprowadzają wcześniej, dużo wcześniej. Tutaj mamy taką komfortową sytuację, że nie dzieje się to pierwszy raz, bo w Karpaczu jesteśmy któryś raz z rzędu, a jest to już 33. Forum Ekonomiczne, więc też pewne doświadczenia z tego płyną. Jest to bardzo duża impreza z bardzo dużą ilością gości, gości nie tylko z Polski, ale i z krajów praktycznie świata, z każdego zakątka przymierzają tutaj, docierają do nas różni ludzie, bardzo ważni ludzie na świecie, którzy mają coś do powiedzenia praktycznie w każdym temacie, w każdym obszarze naszego życia, więc też i budzi to zainteresowanie wielu i uczestników samego forum, ale i też świata mediów, dlatego że te informacje następnie trzeba przekazać mieszkańcom Dolnego Śląska, ale i kraju i zagranicy, tak żebyśmy wszyscy mogli podążać w jednym kierunku. Ale żeby móc to robić, no musi być to bezpieczeństwo. Więc zaczynając jeszcze raz od początku, najpierw przystępujemy do szczegółowej analizy mogących wystąpić zagrożeń. Czyli tutaj mamy bardzo duży obiekt usytuowany w kurorcie. Kurort ten no, jest specyficzny, tak? Dlatego że przez kurort przebiega nam jedna główna droga z bocznymi, pobocznymi dojazdowymi. Do lotniska jest dosyć daleko w razie jakichkolwiek przelotów. Kwestie medyczne też wymagają odpowiedniego podejścia, bo jak wiemy, no różne rzeczy mogą się wydarzyć.
A sam ruch, czyli kwestia bezpieczeństwa w ruchu drogowym, czy też bezpieczeństwa takiego prewencyjnego ogólnego, no nad tym czuwają policjanci prewencji ruchu drogowego. Wybieramy do tego specjalistów, którzy brali już zazwyczaj udział w tego typu przedsięwzięciach, po to, aby mogli oni te swoje doświadczenia przenieść tutaj na ten grunt i działać w sposób jak najbardziej skuteczny na rzecz bezpieczeństwa uczestników imprezy, ale i mieszkańców Karpacza i wszystkich turystów, osób przybywających tutaj właśnie w tym okresie czasu, czyli przeważnie jest to początek września, ale to nie koniec działań, bo powiedziałem tylko o działaniach prewencyjnych. Tych działań prewencyjnych jest bardzo dużo, od właśnie analiz zagrożeń poprzez przeanalizowanie właściwie każdego z zagrożeń, które poddajemy dyskusji, bo trzeba omówić tą całą sytuację szczegółowo i przemyśleć wielowariantowość działań, tak? No bo zależnie od rozwoju danej sytuacji i zagrożenia, które występuje, musimy mieć co najmniej kilka wariantów postępowania w tym przypadku, tak aby w sposób jak najbardziej skuteczny zneutralizować zagrożenie, które się pojawiło i podjąć działania naprawcze czy też zabezpieczające bezpieczeństwo innych uczestników, nie mających bezpośredniej styczności z tym zagrożeniem, które wystąpiłoby. Więc to jest ten początek działań. Później opracowujemy właśnie wielowariantowe działania. To robimy w zespołach roboczych. Te zespoły robocze przystępują do działania i analizujemy właśnie to kolejne zagrożenie po to, aby wybrać możliwe jak najskuteczniejsze metody działania. I wtedy angażujemy do tego policjantów, którzy w razie czego podejmą te działania i skutecznie zareagują i też będą je realizować według swojej specjalności. No bo tak jak już mówiłem, profilaktyka, prewencja, ruch drogowy to jedno, ale tutaj też prowadzimy działania związane z zabezpieczeniem tej strony operacyjnej, tak? Czyli mamy też policjantów, którzy pracują bez munduru, pracują pod przykrywką, pracują po to, aby dbać o to bezpieczeństwo, bo jak wiemy, tam, gdzie pojawia się dużo osób, kilka tysięcy, więcej niż na co dzień, tam też pojawiają się różne drobne, ale i większe zagrożenia mogą wystąpić, więc trzeba też działać operacyjnie po to, aby właśnie do tych zagrożeń nie doszło. Więc policjanci monitorują sytuację, która ma miejsce, są w różnych miejscach, obserwują, prowadzą różnego rodzaju obserwacje i działania właśnie takiego charakterze kryminalnym, zapobiegawcze. No i przede wszystkim też w gotowości czuwa poddział kontrterrorystyczny z Wrocławia, po to, aby w przypadku wystąpienia zagrożenia o charakterze terrorystycznym można było jak najszybciej zareagować, ale też po to, żeby monitorować sytuację i do takiego zagrożenia nie dopuścić. Więc tutaj mamy też pełną gotowość pododdziału. Mamy też tutaj na miejscu policyjnych pirotechników, no i policyjnych przewodników psów służbowych, bo jak wiemy, Tutaj współpraca z psem służbowym tego przewodnika psa służbowego jest niezmiernie cenna właśnie w różnego rodzaju sytuacjach i prowadzi właśnie do właśnie pozytywnych rozwiązań, więc też korzystamy z tych aspektów. No tak pokrótce to, co można powiedzieć.
Można mówić o setkach funkcjonariuszy czy tysiącach?
Ja bym wolał, odnosząc się do zabezpieczenia, wolałbym nie wchodzić w liczby, bo jak wszyscy wiemy, ilość policjantów wykorzystywanych do danego zabezpieczenia no stanowi element pewnej taktyki prowadzonych działań, więc zdradzając te elementy taktyki prowadzonych działań i zdradzając ilość funkcjonariuszy przewidzianych do realizacji danego zadania, odkrywamy pewne karty. To może być też cenna informacja dla kogoś, kto planuje niezgodne z prawem działania, tak aby zaszkodzić innym. W związku z tym w te informacje wolałbym nie wchodzić, natomiast nie jest to żadna tajemnica, że jest nas tutaj dużo więcej niż na co dzień i w zasadzie policjanci z każdej dziedziny mają tutaj co robić na co dzień i zajmują się po prostu swoimi działaniami w swoim obszarze po to, jakby jak najskuteczniej realizować te strefy związane z bezpieczeństwem.
O ile wcześniej już przygotowujecie się, no chociażby do takiego wydarzenia jak właśnie Forum Ekonomiczne, bo to, co pan powiedział odnośnie nie wiem, no działań prewencji, kolokwialnie mówiąc drogówki, kontrterrorystów, no jednak wymaga to jakiegoś spięcia, więc o ile wcześniej już przygotowujecie się?
Zgadza się. To wymaga przygotowania, ale i też, tak jak mówiliśmy, no, analizy prowadzonych, czy też podejmowanych działań w przypadku wystąpienia zagrożenia dużo wcześniej. Przede wszystkim tu jesteśmy w komfortowej sytuacji, dlatego że nie jest to pierwsze nasze tego typu zabezpieczenie, więc mamy już doświadczenia, mamy wnioski wyciągnięte z poprzednich tego typu realizacji zabezpieczeń i jest nam dużo łatwiej, więc na bazie tych doświadczeń wystarczy, że kilka miesięcy wcześniej, pół roku wcześniej zaczynamy te pierwsze spotkania robocze, zaczynamy już ustalenia, przygotowywanie się do tych wszystkich działań. Natomiast taka stricte praca już tutaj na miejscu odbywa się przeważnie miesiąc, 2 miesiące wcześniej. Zaczynamy od pierwszych wyjazdów, pierwszych spotkań. No ja tylko przypomnę, że my pilnujemy bezpieczeństwa generalnie wokół i na zewnątrz obiektów. W obiekcie ochroną obiektu zajmują się służby ochrony organizatora tego przedsięwzięcia, ale jesteśmy na tyle blisko, jak w przypadku zabezpieczenia innego rodzaju, czy też to może być mecz piłki nożnej, czy też jakieś inne wydarzenie kulturalne, rozrywkowe. Zawsze, jeżeli organizator uzna, że jego siły są niewystarczające, albo to zdarzenie o charakterze kryminalnym, terrorystycznym, które zaistniało w danym momencie, Po prostu wymaga zaangażowania większej ilości sił i środków, czy też po prostu wymaga natychmiastowych działań z naszej strony, to my po prostu wchodzimy i te działania wykonujemy, niezależnie od wszystkiego. Dlatego musimy być blisko, musimy być w pobliżu, no i musimy mieć przeprowadzone te warianty, przeanalizowane pod takim kątem, co, kto, kiedy, w jakim momencie, natychmiast, bez zbędnej zwłoki. Dlatego jesteśmy tutaj na miejscu i czuwamy nad tym bezpieczeństwem. I tak to mniej więcej wygląda z punktu widzenia policyjnego.
No i jak widać, robicie to skutecznie.
Staramy się robić to skutecznie, możliwie najbardziej jak się tylko da. Tak, może nie widać tej pracy, bo tak jak już mówiłem, dużo tej pracy jest takiej właśnie operacyjnej, więc to właśnie skuteczność tej pracy ma miejsce wtedy, kiedy nie widać policjantów, którzy te zadania wykonują. Działamy wtedy obserwacyjnie, działamy kontrolnie i podejmujemy działania wtedy, kiedy zagrożenie występuje. Natomiast no, widać na pewno działania prewencyjne, bo na co dzień w Karpaczu nie spotkamy tylu policjantów prewencji ruchu drogowego, czy też struktur wspierających, jakim jest oddział prewencji policji, czy to z Wrocławia, czy to z jednostek ościennych, dlatego że zawsze też jak jest duże działanie wymagające zabezpieczenia, to wspieramy się policjantami z innych garnizonów wręcz i też takie wsparcie od nas uzyskują policjanci właśnie z innych województw, jeżeli u nich tego typu wydarzenia odbywają się, to zawsze też wspieramy chętnie.
Panie rzeczniku, bardzo dziękuję za spotkanie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również. Dziękuję panu, dziękuję państwu.
A Państwa zapraszam oczywiście na kolejny odcinek programu Świat, w którym żyjemy. Do zobaczenia.